Czy zaczyna padać, czy co jest?
Nie, tutaj y, dzięcioł bije w ten. Tutaj jest dzięcioł, widzisz go?
Gdzie?
Tutaj.
Jejkuś.
No tu jest fajnie, to mi się tu podoba nawet w Kasiu, wiesz, jak, jakoś tak przyjemnie.
O, jak ci zacznie dziobać w dom, to już ci się nie będzie podobało.
No, to ja ci dam.
No patrz.
Wynocha stąd, bo przeszkadzasz teraz.
Nie, nie no, zostaw dzięciołka, niech sobie dłubie.
Fuj. No, że. Ale jest piękny.
No.
Tylko to jest chyba pani dzięcioł, bo te dzięcioły ten to są czerwone.
To są dużo większe chyba, nie? Czy podoba ci się, że właśnie ktoś za ciebie robi wszystko?
No pewnie, to jest, to jest najlepsze. To, to, nie. Ja to nie jestem osobą, która lubi być za bardzo głęboko w cokolwiek, na czym się nie znam. I też nie jestem osobą, która się tak bardzo strasznie chce na wszystkim poznać. Więc y, ja nie jestem ekspertem od piłki nożnej, y, nie jestem ekspertem o...
Tego nie mów, bo przestaną nas oglądać. <laughs>
Nie jestem ekspertem od wspinaczki wysokogórskiej y, i nigdy no, nie chciałem się doktoryzować tylko po to, żeby móc to jakoś oceniać. To mi się podoba. Jest facet, który się tym zajmuje zawodowo, ma to, to jest jego odpowiedzialność. Wiadomo, że chce wiedzieć, co się dzieje i, i wiesz, chce, chce zrozumieć sposób myślenia, ale ja nie, nie neguję tego, że on mi mówi, że dobra, ty, ty nie przejmuj się tym, bo my musimy zrobić to, to i to. I, i wiesz, na przykład podoba mi się to, że jednak tak starają się nie wpuszczać za bardzo e, tych klientów swoich na, na robotę. Ja to przenoszę na swoją działkę i też wiem, że jak osoby, które kompletnie się na czymś nie znają, zaczynają dawać ci dobre rady, no to to, to naprawdę nie pomaga i, i wiadomo, no tak jak my jesteśmy klientem dla niego, no to on jest grzeczny i, i, i stara się nam wszystko wytłumaczyć, ale no mieliśmy szczęście, że nasz kierownik budowy był bardzo młodym kierownikiem budowy, jeszcze nie takim, e, który już to wszystko przechodził i on chciał być taki ludzki, ale myślę, że za rok czy za dwa to po prostu będzie wszystkich spuszczać po brzytwie, no bo to się nie da.
Tak. Tak.
No każdy ma, wiesz, pytanie o każdą pierdółę, śrubkę i wiesz, on tysiąc razy przecież nam mówił, że to będzie jeszcze na koniec, to będzie jeszcze na koniec i ten.
Mhm.
Ja nie mówię, dużo zyskaliśmy przez to, że tu byliśmy dookoła i, i, i coś tam sobie wywalczyliśmy. To trzeba robić, wiadomo. No ale z drugiej strony, no fajnie jest, że jest osoba, która jest za to odpowiedzialna i no ja sobie nie wyobrażam, szczerze mówiąc, budowania domu w Polsce i wiesz, Biegania za wszystkimi e, majstrami, nabiegasz się, nachodzisz się, nazałatwiasz i tu materiału nie ma, i to, i tamto, i siamto, i potem jeszcze ci spieprzą, e, wiadomo, oczywiście spieprzą w cudzysłowie, no zrobią po prostu nie tak, jak tobie się wydaje, że, że, że powinno być, a czy to tak naprawdę powinno być, albo czy ty dobrze wytłumaczyłeś, co ty chciałeś, no to jest też zupełnie inna sprawa.
Tak, i terminy się powinno być.
No, no ogólnie rzecz biorąc, nachodzisz się, nastarasz się, a w sumie jak wyjdzie, to i tak nie wiadomo.
Mhm. No dobrze, a w takim razie e, e, znowu e, diabełek komentarzowy. <laughs>
Dajesz, no.
E, A co z tymi wszystkimi niedoróbkami? No bo e, w takim razie mm, mówisz, że ci się podoba, ale non-stop tutaj e, tu zrobili źle, tu zrobili źle i też e, jakby no nie mamy na to wpływu, chociażby bo, e, powiem o dwóch rzeczach, załóżmy o tym prysznicu, który, w którym jest e, luka i która nigdy nie zostanie e, nadrobiona.
O, no. No ale to chyba tak ma być.
No, no właśnie. <laughs>
No powiedzieli nam, że tak ma być, no to ja już się nie pytam więcej, no.
Te niedoróbki ci nie robią.
Nie no, wiesz, no wkurzają mnie na tyle, na ile to tak normalnie.
To, że na przykład mamy drzwi e, z taką luką między...
No dobra, e, może inaczej.
W Polsce mielibyśmy na to wpływ, żeby to zmienić e, w trakcie budowy i, i wiesz, powiedzieć, no ale panie, no to tak nie może być, to trzeba inaczej.
No nie, no to oczywiście, że, że na pewno niektóre rzeczy byłyby inaczej zrobione.
A tu...
E, oni po prostu tutaj taki mają standard. No ten standard nie jest jakiś nadzwyczajny. To standard mi się wcale nie podoba. E, no czy w Polsce mi się podoba standard? No bardziej, ale, ale na pewno jakbym miał mieszkać w Niemczech, to tam standard by mi się dużo bardziej podobał. Wiesz, ale czy to tak naprawdę to, że gdzieś tam farby brakuje, e, czy gdzieś jest jakaś dziurka, e, no to boli oko na pewno przez pierwszy miesiąc, dwa.
Mhm.
E, na pewno mam wrażenie, że jest jak, jakość jest średnia, ale wydaje mi się, że to, co ma być zrobione, tak dobrze jest zrobione, czyli mamy ten dom na wylewce, okna są szczelne, drzwi się w miarę zamykają, gaz się nie ulatnia. Takie rzeczy są dobrze zrobione, więc to jest dla mnie ważne.
Dobra.
Mam kolejne pytanie. <laughs> Czy jest...
Się okaże, że moja żona się dowie, że ja jestem w zupełnie innej lidze i, i drużynie niż ona.
<laughs> Czy jest coś, czy, co w tym domu cię denerwuje, albo co w tym całym procesie y, y, budowy cię denerwowało?
Ha. No, na pewno
Miało być wy-, wywiad z moim mężem, proszę bardzo, dzisiaj <laughs> robimy.
na pewno ten cały pośpiech dookoła podejmowania decyzji, chociaż w sumie to chyba sobie zaprzeczę zaraz, bo ja przecież uwielbiam podejmować decyzje natychmiast, e, więc dobrze, że to nie trwa tak za długo, bo jak masz za dużo czasu na to, żeby myśleć, to za dużo wymyślisz i, i potem masz z tym same problemy.
Dokładnie, tak.
E, myślę, że, że to też wszystko...
A czy jest coś, co w domu ci się nie podoba?
Czy jest coś, co mi się w domu nie podoba? Cholera, wszystko mi się podoba. <laughs>
Jednak mamy tutaj bezkrytycznego człowieka totalnie. <laughs> Ja nawet nie wiedziałam, że on jest aż tak bezkrytyczny.
Nie, nie, no wiesz, no wszystko dzięki tobie. Wiesz, ty tak walczyłaś jak lwica, ja się nic nie odzywałem, to wiesz, wszystko tylko i wyłącznie na plus wyszło. Nie, no szkoda, że i te płytki nie wyszły takie, jakie chcieliśmy. Szkoda, że farba jest niby biała, ale się brudzi. Szkoda, że to...
To w sensie, no biała to się brudzi, ale nie jest taka, że można ją wytrzeć. To niestety, no nie udało się takiej załatwić. <laughs>
No, udało się załatwić białą, ale nie, nie idealną.
No.
No szkoda, że wiesz, ogródek trochę, e, trochę mały. Szkoda, że ci sąsiedzi tak blisko, ale to jakby nie ten... Nie spędza mi sen, snu z powiek. Ja po prostu cieszę się z tego, że udało się tak, jak się udało.
Tak.
No i kurde, cieszę się, jestem pewny, że następny dom będzie lepszy. Już nie wiem kiedy. No nie powiem, że się nie mogę doczekać, bo trochę mi się nie chce, ale, ale myślę, że jeszcze będzie. Poczekaj, stop, stop, stop. Trzy, dwa, jeden, start! I odleciała rakieta.
I stare at you and wonder if you had to see, would you have found her? Would you be a rock if I'm a twister? Or a bed for her to
Aaaa! Najpierw Stefanek pokazuje, jak będzie mył naczynia. Tu i teraz w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Uuu! I tak myjemy. Dobra.
It's not just Minds that think alike, winking.
A popatrzcie, jak tatuś będzie mył naczynia. Ti, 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 tu! Za to Stefanek będzie musiał tu być. Czekaj, uważaj, nie na głowę, musisz tak usiąść ładnie. I koło Hani. O! I tak będzie. I tatuś będzie sobie tutaj coś gotować, ci, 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 potem będzie tu kroić, ci, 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 a wy będziecie tak patrzeć i potem będzie... Proszę. Pyszności? No, jak tatuś pogotuje, to nie ma byka.
No dobrze, to teraz pytanie e, od widzów kolejne. Czy to jest wasz American Dream?
Mm, no mój to chyba tak. No, dla mnie to jest, no wiesz, pamiętasz, jak przyjeżdżaliśmy tutaj z sześcioma walizkami, jak w Polsce mieliśmy takie, przede wszystkim te początki nasze wspólne, no to były takie trudne i no trudne, dobra, to nie było tak, że było aż jakoś ciężko i koniec z końcem trzeba było powiązać i było słabo, ale no raczej no, no nie było tak idealnie, no. Teraz wydaje mi się, że no dla mnie no to jest wszystko idealnie, no. Dzieci zdrowe, żona piękna, dom wspaniały, jeszcze tylko samochód trzeba zmienić, no ale to w międzyczasie.
No to co? Trzeba zacząć mieszkać. E, będzie fajnie.
Będzie fajnie.
Już jesteśmy obydwoje bardzo podekscytowani, już bardzo chcemy tutaj się przenieść. E, robimy to bardzo powoli, tak z tygodnia na tydzień tych rzeczy tutaj przybywa w tym domu. E, dzieci już też pytają, kiedy się w końcu przeprowadzimy. Hania już chce zacząć przede wszystkim jeździć żółtym autobusem. <laughs> E, no jest naprawdę bardzo... Ale co ciekawe, nasza córka, właśnie Haneczka, zapytała ostatnio, e, jak długo będziemy mieszkać w tym domu. <laughs> Bo to dziecko już, to jest, będzie jej trzeci, czwarty dom w sumie, bo prawda jest taka, że mieszkaliśmy w Warszawie, potem w dwóch miejscach, tak, w trakcie tego pierwszego roku, jak się urodziła, potem mieszkaliśmy na apartamentach tutaj w Stanach, potem w domu właśnie tym, który po dziś dzień wynajmujemy, no i to jest dla niej czwarte miejsce.
W dwóch miejscach.
Także ona już chyba jest przyzwyczajona do tego, że dom to jest coś, co się zmienia. <laughs> Także jest bardzo po amerykańsku. No ja mam nadzieję, że chwilkę tu pomieszkamy i że, że będzie nam tu dobrze, no po prostu.
Na pewno będzie, no to nie ma dwóch zdań.
Wypełnimy sobą, sobą tą przestrzeń i to, że okna są za małe, czy jest ich mało, przeżyjemy i no, przeżyjemy.
To przeżyjemy.
To, że sąsiad blisko, też przeżyjemy, mam nadzieję. Yy, Chyba że to się okaże, że to będzie właśnie jeden z powodów, dla którego się...
Strasznie dużo ma rodzinę, już tu widzę, że co chwilę przychodzą.
<laughs>
Niesamowite, że tak to szybko poszło. Sześć miesięcy.
Z czego połowa w Polsce. To było najlepsze. Najfajniej się buduje, jak jesteś w innym kraju. To jest takie relaksujące.
Bardzo. Dobrze, dziękujemy Wam bardzo, że byliście z nami przez ten cały proces budowy, że dopingowaliście, za wszystkie miłe i ciepłe słowa w naszym kierunku, za to, że w ogóle e, mam wrażenie, że faktycznie połowa z nas, połowa z Was uczestniczy w tym całym procesie tak, e, tak żywo, e, reagując, komentując. Co się stało?
Proszę nie wysyłać. Poczekaj, zobaczę, ile maili wysłali ode mnie teraz.
Nie
Masakra, no kurde. Już wam więcej telefonu nie dam.
C.
<laughs>
Nie.
<laughs> No dobra, dam, dam, ale nie teraz.
Teraz.
<laughs> Dobra.
Nie, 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 nie.
No to pa!
To pa!
Nie.
I heard it's not the ordinary days that make this go away. I'm looking at your face, but you just turn the other way.